Cześć, wróciliśmy. Wiem, że dawno nas nie było, przepraszam za to bardzo, ale to nie wynika absolutnie z naszej złej woli i lenistwa. Byliśmy bardzo zajęci, mieliśmy strasznie dużo do zrobienia i po prostu zwyczajnie nie było jak się z tym wszystkim ogarnąć. Efekty tej pracy częściowo zobaczycie wkrótce, także już wróciliśmy na dobre. Myślę, że na kanale będzie się teraz sporo działo, więc spodziewajcie się, ale przejdę już teraz do meritum tego odcinka, czyli serialu Sukcesja, ponieważ dzisiaj będę się starała przekonać Was do sięgnięcia po tą produkcję albo po drugi sezon, który startuje 12 sierpnia na HBO Go, albo w ogóle po całą Sukcesję, która do tej pory doczekała się dwóch sezonów, zadebiutowała rok temu i my nie zrecenzowaliśmy jej na czas, ponieważ byliśmy wtedy w Stanach. Trochę szkoda, a właściwie bardzo szkoda, bo Sukcesja nie miała żadnej dużej kampanii promocyjnej, która bardzo by jej się przydała. To nie jest serial komercyjny, to jest serial niszowy, ale fenomenalny, absolutnie fantastyczny, jeden z najlepszych, jakie zadebiutowały w 2018 roku i myślę, że ten drugi sezon zrobi jeszcze więcej szumu, dlatego że moim skromnym zdaniem, a widzieliśmy 5 odcinków z 10 tego drugiego sezonu, jest jeszcze lepiej niż było poprzednio. Jeżeli jednak te argumenty dosyć ogólne do Was jeszcze nie trafiają, jeszcze Was nie przekonały, żeby sięgnąć po Sukcesję, to mam dla Was kilka powodów, dla których powinniście to zrobić. 1. Bo to prawie zdarzyło się naprawdę. Succession to w dużym skrócie historia potentata medialnego Logana Roya i jego dysfunkcyjnej rodziny, która ostrzy sobie zęby na schedę, na przejęcie jego imperium. Logan jest już nie pierwszej młodości i należałoby znaleźć sukcesora, stąd właśnie tytuł Sukcesja. Tymczasem jego dzieci, które bardzo chciałyby zająć miejsce ojca, nie do końca nadają się do tego, żeby kierować tak olbrzymim interesem. Jednym słowem, Sukcesja to opowieść o władzy, wpływach i toksycznych relacjach rodzinnych, które wynikają częściowo z faktu, że gdzieś po drodze są władza i wpływy. Jednocześnie jest to historia opowiedziana z ogromną dozą czarnego humoru, ponieważ Sukcesja jest komedią, a także w bardzo realistyczny sposób. To, co odróżnia Sukcesję od wielu innych rodzinnych sag, to to, że w dużym stopniu oparta jest na faktach, a konkretnie na historii 88-letniego Ruperta Murdocha, właściciela News Corp, do którego należy m.in. stacja Fox News oraz jednego z najbardziej wpływowych ludzi świata. Tego samego, który od lat co chwila dawał swoim synom kontrolę nad swoim biznesem, a następnie sprzedał dorobek swojego życia komuś innemu.
Dwa, bo ma świetny scenariusz. Podobieństwa do historii Murdocha nie są tutaj przypadkowe, dlatego że twórcą serialu jest Brytyjczyk Jesse Armstrong, który ma na koncie pracę przy takich tytułach jak Black Mirror czy Veep, a niedawno napisał scenariusz filmu, z którym odbijał się od drzwi kolejnych producentów w Hollywood i był to scenariusz zatytułowany Murdoch. Projekt zainteresował w końcu HBO, które zgodziło się go zrealizować pod warunkiem, że po pierwsze z filmu zrobi serial, a po drugie, że poszerzy nieco tematykę. To znaczy nie będzie to historia wyłącznie wzorowana i inspirowana Murdochem, ale też innymi ważnymi nazwiskami z branży medialnej. Przez to wśród inspiracji oprócz Murdocha znaleźli się tam Sumner Redstone, właściciel CBS i Viacomu, czy John C. Malone, właściciel Starz oraz Lionsgate. Sukcesja stała się więc nie tylko historią rodzinnej wojny podjazdowej, ale i opowieścią o świecie wielkiego biznesu i z tego, co napisano w niedawnym artykule w The New York Times, bardzo mocno trzyma się realiów. Czuwają nad tym konsultanci Marissa Marr i William D. Cohen, dziennikarze śledczy, którzy przez lata zajmowali się branżą medialną i biznesem dla największych amerykańskich tytułów. Podobno serial jest tak realistyczny, że jedną z oddanych fanek Sukcesji jest żona Ruperta Murdocha. 3, bo stoi za nim solidna ekipa. Ale Sukcesja to nie tylko scenariusz, w tej produkcji gra wszystko, począwszy od realizacji zdjęć, scenariusza, a na aktorach skończywszy, którzy grają dosłownie. Mimo że Sukcesja nie miała jakiejś wielkiej promocji, w Polsce nie miała, w Stanach, z tego co pamiętam, w zeszłym roku były jednak billboardy promujące Sukcesję w takich centralnych miejscach w Los Angeles, ale trudno się dziwić, dlatego że za tym projektem stoi m.in. Adam McKay, reżyser nominowanego w zeszłym roku do Oscara filmu pod tytułem Vice. Zresztą za pilota Sukcesji McKay został nominowany w tym roku do Emmy, podobnie jak Armstrong, który z kolei dostał nominację za najlepszy scenariusz. Ale aktorsko też jest świetnie, z wysuwającym się na czoło stawki Kieranem Culkinem, który zresztą za swoją rolę w Sukcesji został nominowany do Złotych Globów. Niestety nie dostał statuetki, ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu. Jeżeli pamiętacie go z Fargo i czuliście niedosyt po tym, jak szybko zniknął, to tutaj będziecie w pełni usatysfakcjonowani, dlatego że to jest fantastyczny aktor, który wreszcie dostał rolę na miarę swoich możliwości. Jego dynamika z serialową siostrą graną przez Sarah Snook jest jedną z lepszych, jakie widziałam ostatnio w telewizji i jedną z zabawniejszych, dlatego że jak już mówiłam, Sukcesja to jest czarna komedia. To jest serial, który W dużym stopniu opiera się właśnie na absurdach, na bardzo dobrze wyważonym scenariuszu, na zabawnych, błyskotliwych, niesamowicie inteligentnie napisanych dialogach. Mamy tu też po prostu świetnie napisanych bohaterów, którzy łącznie tworzą taki gabinet osobliwości, naprawdę niesamowita plejada różnych dziwadeł. No i musimy zwrócić uwagę na ścieżkę dźwiękową, za którą odpowiada Nicholas Britell, fantastyczny, bardzo zdolny kompozytor, który ma na koncie bardzo uznane ścieżki dźwiękowe do bardzo uznanych filmów, takich jak na przykład Moonlight czy The Big Short. 4, bo krytycy są zachwyceni. To, jak świeża i oryginalna jest to produkcja, nie umknęło oczywiście amerykańskim krytykom, którzy już przy pierwszym sezonie się zachwycali, mówili, że jest genialnie. Niestety nie szło to absolutnie w parze z oglądalnością, która waha się na poziomie pół miliona na odcinek, to jest naprawdę niewiele i w przyszłości o zgrozo może zaważyć na dalszych losach tej produkcji. Ja się bardzo boję, że ją skasują, dlatego wszystkich namawiam do oglądania. Im więcej nas obejrzy, tym większa szansa, że Sukcesja dostanie trzeci sezon. Musimy jednak pamiętać, że jest to serial, który, jak mówię, jest bardzo niekomercyjny, dlatego że tutaj cała akcja właściwie opiera się na dialogach i zwrotach akcji, które wynikają z jakichś interpersonalnych wydarzeń. No i poza tym to jest serial, który dotyczy prawno-biznesowych procedur. To jest trudno przekładalne, to się trudno bardzo promuje. To nie jest serial, gdzie są pościgi, wybuchy albo śmiech z puszki. Warto też wiedzieć, że o ile pierwszy sezon Sukcesji na Rotten Tomatoes ma 87% na 100, o tyle drugi aktualnie w tym momencie ma 100 na 100. Na Metacritic jest podobnie, pierwszy sezon ma 75%, a drugi 89%. Mimo swojej niszowości Sukcesja doczekała się też nominacji do wielu prestiżowych nagród branżowych, w tym do tegorocznych Emmy. 3 nominacje, jak już wspominałam, za scenariusz, reżyserię oraz dla najlepszego serialu dramatycznego. 5, bo 12 sierpnia wraca z drugim sezonem, który jest jeszcze lepszy niż pierwszy. Wysokie oceny drugiego sezonu na Metacritic i Rotten Tomatoes nie są na wyrost. Jak mówiłam, widzieliśmy 5 odcinków i jestem absolutnie zachwycona. O ile pierwszy sezon rzeczywiście stwarzał taką barierę wejścia, dlatego że to była ekspozycja. Trzeba było jednak wykazać się dobrą wolą, żeby wejść w całą tą historię. O tyle drugi sezon to już jest po prostu kontynuacja. Znamy tych bohaterów, jesteśmy od razu wrzuceni w sam środek akcji, tego dziania się, czyli tych różnych relacji interpersonalnych. Polecenie drugiego sezonu Sukcesji, polecenie Sukcesji w ogóle jest moją osobistą misją. Ja muszę ludzi namówić, żeby oglądali, bo cały czas mam nadzieję, że tak dobra produkcja, tak ambitna produkcja jednak przetrwa I nie będzie tak, że zostanie skasowana po drugiej serii. Przyznam się Wam szczerze, że byliśmy przekonani, że po pierwszym sezonie Sukcesja zostanie skasowana, bo jakoś nie mieściło nam się w głowie, że coś tak niszowego może przebić się szerzej. Mimo wszystko serial dostał, mam wrażenie, że trochę awansem ten drugi sezon i musi sobie zapracować na to, żeby dostać przedłużenie na trzecią serię, ale ja bardzo chciałabym ją obejrzeć. Tak samo jak po prostu lubię polecać dobre rzeczy, które doceniam, które uważam za oryginalne, świeże i wartościowe i Sukcesja właśnie taka jest. Dlatego pamiętajcie, 12 sierpnia na HBO Go pojawia się pierwszy odcinek. Warto! Drugi sezon ma też 10 odcinków, podobnie jak pierwszy. To naprawdę nie jest dużo, żeby sobie to wszystko nadrobić i obejrzeć, a to jest przyjemność sama w sobie, więc jeszcze raz polecam. Tyle od nas, jeśli chodzi o Sukcesję. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostawcie lajka, subujcie nasz kanał i jeżeli podoba Wam się Sukcesja, to to wideo możecie udostępniać swoim znajomym, może też ich przekonam, że warto. Tyle na dzisiaj. Jak mówię, teraz będziemy publikowali znacznie więcej. Szykujcie się na nowe, fajne materiały, złożone, zróżnicowane, ale też recenzje, więc widzimy się w najbliższym czasie. Dzięki.